Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w tę przepiękną sobotę. Sobotę, gdzie wczoraj wypuścił nareszcie, no nareszcie, to w sumie krótko było i bardzo krótko, e, wypuścił Wardęga Psiakobusa z Leksiem, na którego, jak wiecie, czekałem i to bardzo. Zgaduję, że większość z was już obejrzała ten film, bo oczywiście całości nie będziemy tutaj pokazywać. Pokażę wam tylko te najciekawsze fragmenty, te fragmenty, gdzie mogę coś skomentować lub skrytykować, kto wie, bo ja już oglądałem raz, tak szczerze mówiąc, i jest jeden tam wątek, który Leksiu poruszył wraz z Wardęgą, za który ja się złapałem za głowę i sobie myślałem, ja pierniczę, jaką pierniczy. Ten wątek też sobie omów- obmówimy, no i tam e, inne ogólnikowe rzeczy, ale to oczywiście już podczas oglądania. Jak widzieliście, nie było odcinka wczoraj, nie było przedwczoraj i to nie dlatego, że nie wiem, nie miałem czasu. No nie, w sumie to przez to, że Lost Arka zacząłem grać i ta gra wciąga jak narko... <clears throat> No. To po pierwsze. Po drugie to dlatego, że ja miałem problemy z mikrofonem, a po trzecie to, że w sumie tematów nie było i stwierdziłem, że że to, to jest coś głupiego w mojej głowie, że o, muszą być codziennie odcinki, dlatego tylko jak coś się będzie ciekawego działo lub wartego skomentowania, tylko wtedy będą odcinki, a nie, że codziennie musi być koniec, kropka. Chyba z tego wyrosłem. To znaczy wiadomo, jak będzie jakiś potencjał na odcinek, to oczywiście, że będą codziennie odcinki, więc się nie bójcie.
Rok rozpocząłeś niezbyt ciekawie dla ciebie, dla, dla internetu to na pewno była ciekawa sytuacja, ale
Niezbyt. Mm.
<laughs> Tam Wardęga napisał, że jakby ktoś szukał teczek na niego poważnych, to, to nie zapiął pasów na początku odcinka, więc, więc to jest do Konopa, wiecie, beka z Konopa. Ogólnie to coś tak czuję, że Wardęga tak troszeczkę na siłę szuka przeciwnika na internecie. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi, nie? Zgaduję, że mu to sprawia wielką frajdę, jak ma takiego jakiegoś przeciwnika na YouTubie, ale jest to tak średnie, jeżeli chodzi o jego cały imidż, że jednak no Wardęga był znany z tego, że mówi fakty, koniec, kropka, a nie tak, że ma jakichś wrogów, jakichś przyjaciół i w ogóle. Ale no, pamiętam, że jak pierwszy raz to oglądałem, to czułem taką radość w sumie, bo e, miło jest widzieć Leksia ponownie na internecie. Trochę taką, wiecie, taką, może nie, że ulgę, ale taki jak, no jakieś tam szczęście poczułem, nie? Jakbym jeszcze Stuarta zobaczył, o, coś podobnego jak Stuarta zobaczyłem podczas jego urodzin, gdzie Team X go zmusił, żeby mieć wyświetlenia i się wybić troszeczkę, żeby wystąpił jednak na ich filmie. Tutaj prawdopodobnie też agencja zmusiła Leksia, żeby jednak przyszedł. Znaczy nie mówię, że tak było koniec, kropka, tylko mówię, że jest takie prawdopodobieństwo, no bo jednak wizyta Leksia u Wardęgi na, w Psiakobusie, no uratuje jego imidż i to bardzo. I to bardzo, bardzo, bardzo. Co też uratuje, no wiecie, portfel trochę agencji, wiadomo.
Ja złej sytuacji nie był.
no ja właśnie słyszałem, że ty tam y, bardzo ostro zareagowałeś, że zaczęło, zaczęły ci się trząść ręce i ciągle powtarzałeś, że y, ja nie wiedziałem, że nie wiedziałem ile, że ona ma y, czternaście lat. I teraz właśnie pytanie, czemu ty nie sprawdzałeś y, tego wieku za każdym razem?
No tak jak mówię, że Może to był błąd z mojej strony, na pewno to był błąd z mojej strony, ale jeżeli wydawało mi się i byłem pewny, że ta dziewczyna, jak wiesz, widać było po jej zdjęciach, nie? Że to jest dziewczyna, która ma na pewno powyżej osiemnastu lat, no to wtedy, wiesz, nie, no nie pytałem, no znaczy też zależy, bo, bo czasem pytałem, czasem nie pytałem, zależało, no i mój błąd, no.
No był to błąd i to bardzo duży błąd i tego nie możemy jakby, wiecie, no, no, no ważne, żeby się z tego nauczył, bo serio to się mogło skończyć prawnie źle, moralnie według mnie i tak się skończyło źle, bo no, no miał farta, że nie miała czternaście, ale miała piętnaście, a i tak piętnastolatka, yy. Ale śmieszne to było troszeczkę, jak wiecie, on pokazał, że no jednak no było widać, że jakby no miała osiem, więcej niż osiemnaście lat i tak pokazał rękami na cycki, to, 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 to nie wiem, czy to zauważyliście, ale ja to zauważyłem. Jeżeli Leksiu po <clears throat> biuście ocenia wiek dziewczyn, to też nieźle, nie?
A propos tej y, piętnastolatki, co Konopski mówił, że to jest jakaś y, czternastolatka, się okazało, że jest piętnastoletnia.
Mhm.
To czy, o, y, czy ona napisała do ciebie pierwsza?
Tak.
A masz na to screeny i tak dalej?
Yy, mhm. Widzisz zdjęcie, wysłała zdjęcie
A, wys- tak, piętnastego grudnia wysłała zdjęcie.
i ja, i była ona, ona swoje zdjęcie, takie lekko, wiesz, seksowne,
Rozle... Aha, bo ty odpisałeś, kto wie, może.
bo ona na tym zdjęciu napisała randka pytajnik.
No, ale słowo na P to jest naprawdę po tym na przykład ostatnie, na, na, co można mówić na Leksia tak naprawdę, bo serio, to słowo P się, no nie, nie kojarzy, tylko jest dla takich serio ludzi, którzy ewidentnie lubo, lubią, no, nieletnie osoby. A Leksiu tutaj na przykład widać, że to nieletnia osoba jemu zaczynała, tak wiecie, no, no trochę się nim bawiła, czy cokolwiek, no wiedząc, że ma czternaście lat, zarywała do o wiele starszego, wiedząc, że to jest nielegalne. Co prawda jest to dziecko yy, i też nie do końca ewidentnie myśli logicznie, yy, no i też to nie zmienia faktu, że Leksiu powinien jednak yy, zapytać o wiek pierw. I patrzcie, jakie to jest jeszcze przebiegłe, nie? Że, że pierwsza napisała, a potem jako, nie wiem, ofiara się dawała Konopskiemu, chyba, nie pamiętam do końca tej historii, bo to było wszystko poplątane, ale, ale większość tych kobiet same zaczynały, a potem wysyłały Konopskiemu, jakie one to nie były ofiary. Dlatego też po tym Leksiu powinien się nauczyć, żeby z fankami nie zarywać yy, lub yy, przynajmniej nie przez internet, bo, bo tak to się kończy, nie?
Okej, ale to będzie tylko sprawa z powództwa cywilnego, że zniesławienie, czy to też będzie jakiś tam kolejny proces ze strony biznesowej, że na przykład Spotlight też chce?
Takich, takich, takich informacji nie mam na razie, nie wiem, ale, ale, ale wydaje mi się, że to jest logiczne rozwiązanie ze strony Spotlightu, nie?
No tak, bo ty byłeś na płatkach i na jakichś tam innych...
No i miałem jechać na obozy, przez to też nie pojechałem na te obozy, nie? Także no, na pewno, na pewno Team X dużo stracił przez, przez tą sytuację, nie?
Aha, aha.
No, Spotlight to wiadomo, że będzie szukać pieniędzy wszędzie, gdzie można. Nawet swoje piosenki pod koniec zaczęli dawać copyrighty na to yy, i z automatu dawać copyrighty też ludziom, którzy na przykład reagują na to, żeby jak najwięcej pieniędzy skosić. A tą sprawę z Konopskim teraz będą tak naciągać, że oni tyle stracili przez to, No, no nie no, oni na tym nie stracili. Leksiu najbardziej z tym, na tym stracił zdrowia psychicznego tak naprawdę, bo został pomówiony. No ale wiadomo, trzeba wyciągnąć, bo, bo tutaj już zaczyna się nie walka o dobro Leksia lub rekompensatę Leksia, tylko tak naprawdę, żeby zapchać własne, no, kieszenie tak naprawdę.
No niestety, no, po prostu byłem naiwny, bo ja też byłem nowy w tym świecie, nie? Bo ja ile jestem, kurde, w, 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 tak, tak naprawdę byłem stworzony przez Team X rok temu, nie?
Mhm.
Ja, ja nie miałem żadnych zasięgów, ja nie byłem nigdy, nie działałem w internecie. No i tak jak mówię, no byłem mocno naiwny, no i życie mnie zweryfikowało.
To brzmi strasznie szczerze, bardzo szczerze to brzmi, ale też brzmi to bardzo, jakby to było trochę przygotowane. W sensie ja nie, ja nie mówię, że to jest przygotowane koniec, kropka, ale zgaduję logicznie myśląc, raczej Spotlight z nim się przygotowało na ten wywiad, no, no na, na sto procent, no nie ma innej opcji nawet. Tylko kwestia tego, czy Wardęga udostępnił im y, pytania, które on będzie zadawał, czy nie. Y, to, to mnie bardzo ciekawi, zgaduję, że Wardęga raczej by powiedział, jakby, jakby tak zrobił, więc może, nie wiem, przygotowali pytania, które może zadać Wardęga, bez y, dokładnie wiedząc których. No nie, nie, nie wiem, nie wiem.
No ja jednak uważam, że wiesz, jeżeli y, widzami Teamu X są głównie dzieciaki, no bo to jest prawda, że was oglądały głównie dzieciaki, to też było widać po obozach, no to gdzieś tam powinieneś.
Mhm. Tylko że to nie była Wicka, nie? Ja nie wiedziałem, że to jest Wicka, bo ona ani, ani mnie nie followowała na TikToku.
No nie do końca, bo wiecie, no jednak followersy koniec końców Leksiu ma i są też dziewczyny, są też mężczyźni, nie mówię, że to są tylko dziewczyny, które nawet nie oglądając kogoś, nie znając kogoś i tak jak zobaczą liczbę followów, to o kurde, może się przykleję, bo jest to dla niektórych osób taki wskaźnik, wiecie, o, jest dla mnie bardziej atrakcyjna ta osoba, dlatego, że ma dużo followów, nie?
Teraz na, mówię, teraz już bym na pewno tak nie napisał, a pisałem wtedy, no pisałem wtedy, no byłem, co mogę powiedzieć, no. Stule, no kur... wiesz jak to jest, stary. <laughs> Jesteś kurwa, no nie no, <laughs> jesteś grubym, rudym hopem, który przez całe życie nie może zajebać, a potem dostajesz sławę nagle, nie?
Nie wiem, ja nie jestem stulejarzem. Aha.
I masz tak, każda laska co napisze ci odpisuje, nie?
Pomimo tego, że to było śmieszne, takie, no bardzo szczere to było, tak aż szczere, że aż śmieszne i to, to tutaj bardzo na plus dla Leksia, widać tutaj, kurde, że no, no jest szczery tutaj, że był odklejony kiedyś, już zrozumiał wszystkie błędy i, i w sumie nawet ta cała sytuacja z Konopskim poniekąd mu pomogła, żeby szybciej dojrzał, może nie wiem, na pewno Konopski przesadził to na sto procent, mógł na przykład zrobić film o Leksiu jest obrzydliwe rzeczy, pisze do, do dziewczyn piętnastoletnich. To by od razu był in, inny rozgłos totalnie, ale po co on tam napisał, że lubi małe dziewczynki, to, to było złe. A ta cała sprawa z Konopskim i pozwem, to szczerze mówiąc, wiem, że agencja z niego będzie chciała wydoić jak najwięcej, ale wątpię, że wydoi dużo, Lub jeżeli cokolwiek w ogóle wydoi, bo Konopski o tyle fajnie to zrobił, że fajnie to zrobił, no nie fajnie to zrobił, że można było się domyślić, że chodzi o to, że Leksiu jest pedofilem, ale nigdzie tego bezpośrednio nie powiedział. Więc no nie, nie jestem prawnikiem, nie wiem jak to w cie-, w świetle prawa wygląda, ale zobaczymy, przekonamy się może kiedyś.
No, tak.
A czy my możemy jakiegoś psa wziąć na ten taki ten boks, co tam sobie biegają?
Yy,
Przynajmniej jednego jakiegoś spokojnego?
jakiegoś najspokojniejszego, takiego na chwilę, tylko się pobawić.
Taki czternastoletni, żeby był najlepiej.
Tak.
Rozbawiło, nie powiem. <laughs>
Będziesz w przyszłości znowu częścią, bo wiem, że oni tworzą nowy Team X. To będziesz w tym nowym teamie, czy jakby to już jest ten wizerunek tak zniszczony, że...
Mm. Wiesz co, raczej widzi, wydaje mi się, że już, ja już nigdy nie wrócę do wizerunku family friendly i do takiego projektu raczej nikt by mnie nie zaprosił.
Aha.
I szczerze ci powiem, nie, no nie, nie, nie wydaje mi się, że się nadaje do takiego wizerunku i do takiego kontentu.
No myślę, że...
Co? Co? I jeszcze raz co? Tutaj widać, że ewidentnie nie wiem, czy Leksiu serio tak sądzi, wątpię. Yy, brzmi to bardziej jak taka formułka, którą dostał od agencji Spotlight, żeby nakreślać, że Konopski zniszczył mu wizerunek family friendly i już nie będzie się nadawał do takiego projektu i przez to bardzo dużo stracił. Ale kurde, ja wam troszeczkę przypomnę. Po pierwsze, Team X znany z tego, znaczy znany z tego, bardzo często, dosłownie w każdej praktycznie piosence, chyba z pięćdziesiąt procent piosenek, jest o tym, że jarają zielsko. Było też wiele odcinków, gdzie był używany, no, seksualność danej dziewczyny, żeby się lepiej klikało. E, Były też odcinki, gdzie, gdzie dosłownie takie rzeczy robili, typu Touch My Body i w ogóle, gdzie były też żarty seksualne. I po takim czymś wy śmiecie powiedzieć, że Team X miał jakikolwiek wizerunek family friendly i jeszcze po akcji Natsu, Natsu jak najbardziej nadaje się do Teamu X, super, po, powiecie, no tej całej aferze, ale po takiej aferze, gdzie Leksiu był, no, pomówiony i tak faktycznie się nie stało, to on się nie nadaje? No wiecie, przepraszam Natsu jak najbardziej, ale według mnie bardziej Natsu nie pasuje do family friendly, kurde, kontentu niż Leksiu w, na, w takim momencie. Jeżeli mamy porównywać oczywiście, więc to jest głupota totalna. I tutaj, jak już mówiłem, widać po prostu naciąganie takie, tylko żeby naciągnąć, nie wiem, Konopa na jak największy hajs, żeby ludzie mieli w głowie, że o kurde, on tyle stracił, ojojo, już nie może być w Teamie X, bo wizerunek jego z... Dupa! Wiadomo, jest pewnie parę cymbałów, którzy sądzą, że Leksiu to P przez Konopskiego, lub jest wiele osób, które pewnie będą sobie z tego żartować, bo, bo nie wiem, mamy takie społeczeństwo. Ale większość ludzi już wie, że to jest nieprawda, koniec, kropka, i zawdzięcza to raczej Wardędze w wielkiej mierze, bo to Wardęga kopał, jakkolwiek starał się naprawić wizerunek Leksia. Jedyne, co ta cała agencja zrobiła, to napisała mu przeprosiny wspólnie z Leksiem i tyle. Nie próbowali dokopać się, udowodnić, że to jest nieprawda i tyle, tylko o, wyjaśnimy to e, prawnie. No, no co to w ogóle ma być?
Oskarżany, to cię śmieszyło?
Tak, no ale to potem, bo ja w ogóle jak byłem oskarżony, to ja nic, ja wyłączałem, ja wyłączałem telefon, cały, cały dzień miałem wyłączony telefon, żeby tylko, wiesz, nic nie słyszeć.
A.
Spałem po dwadzieścia godzin dziennie.
A wiecie, co to pokazuje? Że tak naprawdę okej, była to wina Konopa, ale też była to wina Leksia, nie? To, to, to jest takie dwa w jednym. Co prawda nagłośnił i powinien bardziej zweryfikować to Konop, ale tak samo Leksiu powinien to zweryfikować, bo jeżeli, jeżeli on jak kulka się, wiecie, no zaczął leżeć, spać dwa-, dwadzieścia godzin, to oznacza, że serio czuł się winny. Dlatego ten materiał tak troszeczkę ma mieszane uczucia, bo jednak jest to taki materiał typu atak na Konopa po raz trzeci, zamiast obiektywny wywiad z Leksiem, bo no Leksiu, no jakby nie patrzeć, też zrąbał i to bardzo. Bo co jeżeli ta dziewczynka serio by miała czternaście lat, a nie piętnaście? No, no, no rozumiecie, o co chodzi? Uratowało go kilka miesięcy. Jak to się mówi, chłop ma więcej szczęścia niż rozumu tak naprawdę.
Dlaczego ty w ogóle przesyłałeś jakieś prywatne zdjęcie jednej dziewczyny do drugiej?
No ale to było właśnie, to było właśnie ta, ta jedna sytuacja, nie? Ta, ta właśnie, dlaczego?
No tak, ale dlaczego to zrobiłeś?
Bo była gadka, gadka, szmatka. No i mówię, że wszyscy już teraz wiedzą, że lubię większe, lubię większe kobiety. E, I ona coś tam mówiła, że no pewnie ty tak każdej mówisz coś tam, coś tam. I wtedy wyszło, że no to zobacz, jakie coś tam, jakie kobiety coś tam lubię, nie? I wysłałem jej zdjęcie tej laski. To było tak jakby na potwierdzenie tego, że nie kłamię, że lubię większe laski.
No to go nie wyjaśnia w jakikolwiek sposób, dlaczego wysłał y, zdjęcie, które inna dziewczyna mu wysłała. Y, I tak nadal jest to bardzo złe, obrzydliwe, bo tak naprawdę mógł, nie wiem, wysłać zdjęcie oliwki Brazylii. Wow, ja uwielbiam takie dziewczyny czy coś, bo, bo był ten mem z tym, że o, Leksiu bardzo lubi oliwkę Brazil. On sam tak zaczął robić. Albo randomową, nie wiem, dziewczynę z Google'a, cokolwiek tak naprawdę. No nie musiał wysyłać prywatnego zdjęcia, którego otrzymał, więc to też jak najbardziej minus dla niego.
Nie, ja z nim nigdy nie, nie rozmawiałem, nie miałem z nim nigdy kontaktu, nigdy, nigdy go nie widziałem na życie.
A czy pisaliście w ogóle po tej, po tej sprawie jakieś wiadomości, czy on się gdzieś tam dowiadywał?
Na, na oczy. Nie, nie, nigdy. Nigdy. Nic do mnie nie pisał, nigdy.
Nie pytał, jak co tam u ciebie? Nie przepro-, prze-, przeprosił, czy na przykład na...
Przeprosił? Chłopie. Co ty?
Przeprosił, czy nie?
Nie, no gdzie? Nikt do mnie nie napisał.
No nie spodziewałbym się, acz, no spodziewałbym się po jakby normalnej osobie, że po takiej, takim czymś by odpisał, znaczy napisał do Leksia i przeprosił go, bo, bo szczerze by czuł wyrzuty sumienia takie, wiecie, w sobie, że kurde, no oskarżyłem kogoś o coś okropnego, a się okazało, że no co prawda parę miesięcy go od tego dzieli, ale no jednak no nie jest, tak? Ale też kuźwa, no jakbym był normalnym człowiekiem, to bym się zapytał przed oskarżeniem kogoś o takie coś, kurde, strasznego, e, prywatnie o jego opinię. Tym bardziej, że tak naprawdę oprócz y, opinii y, dziewczynek piętnasto-szesnastoletnich i w ogóle, to, to, to nie ma jakichś twardych dowodów, tak?
Mam też nadzieję, że, że dostanę tą drugą szansę od internetu. I tyle.
Oto proszę.
To nie trzeba mieć nadziei. Wa- najważniejsze zrobiłeś coś, co Konop nie zrobił, przyznałeś się do błędu, przeprosiłeś za to, pokazałeś, że byłeś głupi, no i ogólnie ja jak najbardziej, no, no u, dla mnie Leksiu nawet jest na lepszej pozycji niż był przed tym wszystkim. No oprócz tego, że dalej mam takie coś z tyłu głowy, że jednak czuję, że tak nie do końca jest sobą, jeżeli wiecie, o co chodzi z tymi właśnie mówieniem, że o Team X był family friendly i w ogóle, no, no nie, tak jak ta, trochę taka marionetka agencji się zachowuje. No ale koniec końców nią jest. Napiszcie w komentarzach, co wy uważacie o tym wszystkim. Według mnie spoko film wyczekiwany, spodziewałem się dokładnie takiego czegoś, co dos- dostałem, czyli czegoś dobrego. Jedyne, co się nie spodziewałem, to to, że w Psiakobusie nie dostaniemy Psiakobusa. W sensie w filmie o Psiakobusie nie będzie psiakobusa. Po pierwsze, było mało rozdawania karmy, a po drugie nie było psiakobusa, bo był jakiś van wypożyczony, więc... Więc to, to jedyne, co mnie zaskoczyło w tym filmie. Ale i tak nie zaskoczyło mnie to tak bardzo jak osoby, które dalej nie subskrybują kanału, więc zostaw subskrypcję, zostaw lajka widzu i na razie. Jak widzicie, mój odwyk bardzo dobrze idzie.